Siemano widzowie, jesteśmy znów na bedach. Co jest? Co ja zrobiłem? Nie wiem.
Wiesz, że są tylko dwa teamy? Wiesz, że są tylko czerwoni i my?
No, wiem właśnie. Widzowie są tylko czerwoni, którzy są obok nas. Więc ja już wam pokażę, gdzie oni są. Oni są tam. Tam są czerwoni. Prawie spadłem. Pyk. Dobra, nie wiem po co ja tyle tego zbieram. Ja już sobie od razu to kupuję. W razie co. Dobra, budujemy się. Budujemy się na diaksy.
No, leć na diaksy. Ej, na Emsy idź, na Emsy, na Emsy.
Dobra, to z diaksów pójdę potem na emsy.
Bo my możemy sobie dać ten. To ja na razie nie zabudowuję jakoś super łóżka, żebyś... Nie, opsa nie. Najwyżej kupimy sobie y, ten, y, zbroję diamentową.
Mam trzy diaksy.
Dobra. Y, to zbieraj jeszcze jednego i będziemy mieć szarpa.
Dobra.
Chyba, że wo... Najlepiej zbieraj sześć, bo wtedy będzie nas stać też na tego. Na prota i na szarpa.
Dobra. No ale na razie cztery, bo gościu się buduje. Umie speed bridge'a. Dobra, lecę, nara.
No dobra.
Mnie to nie było. Dobra.
Ty masz ten, ty masz kamienny mieczyk. O, dobra. Ja sobie kupuję zbrojkę. Dobra.
No fajnie, bo ty będziesz miał zbrojkę, ja na razie nic jeszcze nie mam.
Czy mogę dać żelazo? Bo to jest wszystko.
No leci do nas! Kurde! Spadł.
Ale ty też spadłeś.
No tak!
O kurde. No bo ja ten... Ja, ja muszę sobie...
No co ty ten?
Ja muszę sobie przyciszyć muzykę.
Dobra, pyk.
Dobra.
Bloczki. Mieczyk.
Teraz działa. Ja nie mam nawet bloków, ja muszę sobie kupić bloki. Dobra. Żeby...
Na razie ich nie chcę rozwalać.
No, bo będzie za szybka rundka.
No, będzie za szybko trochę.
O. Ja tutaj robię schody powoli. Tutaj i tutaj, tutaj i tutaj.
I tutaj, i tutaj są, i tutaj są. Jeden leży. Leci drugi.
No wiesz, ja nie żyję, ja nie żyję, ja nie żyję, ja nie żyję.
Ała. Spadł, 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 spadł.
No, nie wiem. Nie, nie spadł, dobra, jest git. Ale lecą do nas chyba. No, chyba nie. Nie, dobra, nie lecą. Ej, ja bym mógł do nich ich rozwalić, polecieć.
No ale nie rozwala ich.
Ty kupiłeś piecyk, że on, on teraz rzuca podwójnie?
Nie.
Mhm.
Szarpa kupiłem.
No.
Są na diaksach, lecę do nich.
No ja też.
Kurde, prawie bym go zrzucił.
Zrobiłem, co ja zrobiłem? Nie, ja, nie, ja co ja zrobiłem? Ja zginąłem.
Ale te bedy są nudne.
No, są sami ten. My jesteśmy tylko i oni. Ej, no Dominik, co ty odwalasz?
No wiem.
Chyba prawie nam rozwalił, prawie nam rozwalił łóżko. No go zrzuciłem, ale...
Dobra, lecę. No, chyba sobie żartujesz, chyba sobie żartujesz ze mnie, gościu. Chyba sobie ze mnie żartujesz. Czemu on ma taki mocny?
Właśnie lecę, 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 lecę spokojnie.
Przecież on nawet szarpa nie ma. Kurde, leci.
Wiem, ja prawie, ja prawie go zepchnąłem, ale zginąłem.
No nie chcą to wygrać. No nie mamy łóżka. Uwziął się na mnie.
Dobra, zabity. Tylko oni teraz będą na nas cały czas latać, nie? Wiesz o tym?
No wiem.
Dobra, ja kupuję bloki i od razu, od razu, od razu do ciebie lecę. No. Dobra, lecę do ciebie. Ci pomóc? Mam dla ciebie stak przy okazji wełnianki.
Leci? No nie, no spadłem! No bo to jest bez sensu, jak jest jeden typu.
Dobra, rozwalony.
Wiesz, ja już nie żyję.
Dobra, poczekaj. Ja, ja.
On cię zabije.
On ma jakiś odrzut w ogóle.
No mówiłem, oni są za ten.
Dobra, no to trzeba nacisnąć perełkę, nie?
Na razie nic nie mam.
Czy nie? O.
O, przynoszenie.
To yy, daj skrzynię i dajmy coś innego. Dajmy dół, ale nie dachy.
Daj... Mm, mm, mm.
Droga dwa, to jest na środku.
Zamki dwa.
Gdzie są zamki dwa?
Albo trawnik, trawnik dwa.
Zamki dwa, dobra. Dałem już zamki dwa.
Dobra. Daj, zagraj ponownie.
Dobra, to trzy, cztery.
No dawaj, siema.
A tu my jesteśmy na balkonach, dobra. S, S.
Co to są? Baloniki, baloniki! Wygrana dzisiaj. Siki piki, sniki, sniki. I co? Gdzie są bazy? Te małe? Chyba tak. A nie, tam dalej są bazy.
Czemu on ma diamentową zbroję? Chodź tutaj na chwilę.
I co?
Czemu on ma diamentową zbroję? Bo on jeszcze nie dał koloru. I znów jest mało osób.
Dobra, ale jest, przynajmniej będą dwa teamy, nie?
No.
Proszę jeszcze jedna osoba. Proszę jeszcze jedna.
Jest.
Dobra, jest, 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 jest.
Jest, dołączają, dołączają, dołączają.
Proszę, dziesięć osób, proszę. Jest.
Jest. jedenaście.
No nie. Ja będę tutaj stawiać, nie będę zabierał. Ja tutaj stanę, żeby szybciej leciała po prostu. Wszystko do mnie leci.
Nie, ja też łapię.
Aha, to może leci podwójnie do ciebie i do mnie.
Daj mi trochę, daj, żebym ja już poleciał.
Czego?
Żebym ja już poleciał na ten. Dobra.
Masz osiem. Dzięki.
Masz.
Zabudowuję.
Yy, tu jest ten.
Tylko e, trzeba, czy nikt do nas nie leci.
Nie, nie leci.
O! E, niebiescy są obok nas.
Co jest, nie żyją.
Niebiescy są obok nas.
No to nie wiem.
To my będziemy następni. Dobra, no szybciej, no dwa golda. No dobra. Dobra.
Jestem.
Na diaksikach.
Tak, będziemy mieć prota.
A nie szarpa.
Nie, bo nie stać. Tylko żółci też się tam już budują. Więc tak średnio bym powiedział. Budują się z Kubanim. Widzowie, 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 widzowie. Dobra.
Już prawie spadłem. Uważaj, bo ja tutaj zabudowałem dosyć mocno łóżko drewnem.
Ja sobie kupię zbrojkę w razie co. Jest. Dobra. Jest, jest, jest typo, jest typo.
Fajnie, mi internet przed chwilą wywaliło.
Spokojnie.
Mi internet przed chwilą wywaliło.
Nubek. Nubek, więc easy.
Dobra. A ty mnie słyszysz?
No.
Dobra. Bo mi przed chwilą internet wywaliło i... Dobra, ja muszę zabudować dalej łóżko.
Byli u nas żółci, byli u nas żółci, ale ich pokonałem, ha, ha, ha. No się tam męczysz. Ja na luziaczku sobie lecę. Kurde! Prawie bym doskoczył. Co ja tu zrobiłem?
Dobra.
Da się tak?
Co się da? Pokaż. Co, gdzie ty jesteś?
Nic.
Aha, żółci nas atakują. Ja go wyrolowałem.
Ła, ła, on nie wyrolował, wiesz? On tam był. Nie zabił.
Dobra, leży. Ja go zabiłem.
I siedem golda zmarnowane.
Aha, ja, ja, ja nawet nie odzyskałem, a ja go zrzuciłem. Fajnie. Bo on nie żyje, nie? On nie żyje, no.
Dobra, ja lecę. Rozwalamy ich.
Jezus, ile, ile ja wełny rozwa-, ile ja wełny na to łóżko poświęcam.
O, deksiki.
No. Ja sobie zbrojkę muszę kupić, ja sobie muszę zbrojkę kupić.
Zaraz będziemy mieć szarpa.
O. E, ja sobie wezmę, ja sobie wezmę tylko na ten. Ja sobie wezmę na zbrojkę tego, golda, okej?
No, ja zaraz będziemy mieć szarpa. Wow, prawie bym spadł.
Dobra.
Byśmy prawie nie mieli szarpa.
No, to by było niefajnie, nie?
Aha. Jeszcze tu mam, w skrzynce mam.
Co? I prota kup, nie? Aha, to y, kup piecyk. Piecyk kup, jeśli masz dwa diaksy, nie?
Jeden mam.
Czy na nas nie lecą? Bo my mamy takie duże łóżko, że nie widać nawet.
Jest, nick przecież by widać było.
No, chyba że kuca, nie? Dobra, ja idę na nich. Ja idę na nich. Na żółtych. Idą do nas, idą do nas, widzę, widzę, widzę.
Idę.
Idą dwóch, ale czekaj. Jeden ma żelazną zbrojkę i żelazny mieczyk, a drugi ma drewniany mieczyk i, dr- i zwykłą zbroję. Taką skórzaną.
Dobra.
Ja lecę po piecyk. Dobra, mam na piecyk, mam na piecyk, mam na piecyk. Wracam, wracam, wracam. Wracam, mam na piecyk, wracam.
Siema.
Mam na piecyk, mam na piecyk, mam na piecyk. Ja ulepszam piecyk. Ała, ała, boli, boli, boli.
Jestem na baloniku. Lecę do nich.
Dobra, mam ulepszony piecyk. Dobra, uff.
Kurde, zobaczył typo.
Hm.
Ale na luzie.
Jak coś to mam, jak coś to mam T N T, jak coś to mam T N T.
Spokojnie. Dead typo. Tylko teraz mnie zabije.
Dobra,
Zabij mnie, ale dead.
dobra, ja go ten, ja go, ja mam dwa fajery, mogę ci dać jednego, masz jednego fajera, leżę za tobą.
Dobra. Dobra.
Lecisz do nich, czy nie?
Nie, nie leć.
Ale oni mają łóżka przecież.
No, bo im zniszczyłem.
O, to dzięki. Ja, ja tutaj zrobię nam mościk do diaksów, taki...
Dobra.
Ej, oni są chyba na diaksach. Nie, nie są na diaksach. Gdzie oni są?
W, u siebie w bazie jest jeden chyba.
No, jeden jest. Le lecę do nich.
Ja miałem do nich most.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Uważaj! On miał fajera. Wow. Fajera miał.
Co, ty?
Nie, gościu.
A co, zginąłeś? Ej, leci do nas, leci do nas!
Nie.
A nie, to ty, dobra.
<laughs> No nie strasz.
No nie, bo ja tylko ja widziałem nick, to ja mówię od razu.
Dobra. Ja lecę na górę do nich. Aj, bo i nie lecę.
E, a są u nas, czy nie?
Nie, zepchnął mnie. Ej, żółty został, szary, różowy.
Ale leci. Ej, leci do nas. Dobra.
Jak leci.
Nie wiem, bo rzucił fajerem, nie mówisz?
No rzucił i mnie zepchnął.
Czemu ja biegnę tak? Jak coś, to po boku jest most. Do diaksów. Taki prościutki zbudowany.
Wiem. No bo ja go zbudowałem.
No ale ja dokończyłem.
No.
Mamy, ile mamy diaksy, diaksów w tym?
W skrzynce jeden, a ja mam jeden.
Skrzyni? Ja mam dwa.
No to mamy...
O jest! Nie!
Aha.
Spadłem. Fireballem mnie zastrzelił.
Strzela, strzela.
No on, on strzela jak jakiś porąbany.
No wiem. No czemu mi fajera wziąłeś?
Ja biorę fire.
To był mój.
By... Masz, Jezus, jak ci jest tak potrzebny.
No teraz wszystko będę do tej, do swojej skrzynki dawał. Czemu jej się nie da otworzyć? O, otworzyłem.
Nie wiem, albo mi coś zlagowało, albo tobie tak zlagowało, że ty w ogóle się nie ruszałeś przez chwilę.
Dobra. Gdzie jest ten typo?
Masz. Dobra, odkładam ci do skrzyni stak wełny. Do tej zwykłej.
Nie mam.
Dobra.
A, tu typo rozwalił.
Ja odbudowuję most. Ja go poszerzę, nawet podwójnie go zrobię.
No dobra. Ja jestem ciekawy, gdzie... O, żółci nie żyją.
Aha. Nie, ja, ja muszę, ja muszę iść kupić ten, ja idę kupić nożyce.
Dobra, może nie zginę. Zginę. Nie. Nie zginąłem.
Ja idę kupić nożyce. Ja idę kupić nożyce.
Ja widzowie myślałem, że będę miał jakieś dwa H P. A miałem pełno. Jestem na M-sach.
No dobra. A ile jest emsów? Jest dużo emsów?
Po jeden. Jest różowy.
A ktoś do nas idzie chyba. Nie wiem, bo strzela. Fire, fireball strzelają.
No, różowy rzucił. Więc no.
Ale nie leci do nas. Ja rozwalam tutaj wełnę, żeby było jakiekolwiek przejście. Nie, że to nie wełna.
Dobra. Lecę sobie tu teraz. Teraz pyk.
Coś tam się nawalają. Mam cztery.
Czego? Diaksów?
No.
Diaksów czy emsów?
Diaksów.
No to kupuj ulepszenie piecyka kolejne.
Mam sześć łącznie.
No to kupuj chyba następnego prota jednak. No dobra.
Kupiłem piecyk.
Dobra, to git.
Wait. Dobra.
Przyniesiesz mi trochę wełny?
Zaraz. Bo ja też muszę sobie kupić.
Skrzyni jest stak wełny.
Co?
Tej zwykłej. W tej zwykłej skrzyni jest stak wełny.
O, dobra. Już.
I...
Gdzie jesteś?
Co ja zrobiłem?
Co ty zrobiłeś?
No bo ja budowałem na most. Ja spadłem przez przypadek, bo puściłem shifta. Dobra, kupuję sobie.
Kurde.
Dobra, mam, mam półtorej staka wełny.
Ojć.
Źle tutaj zrobiłeś. To tak. I tutaj też źle zrobiłeś. I o, dobra, tak. I tutaj.
No ale tak da się spaść. Tak.
No, tak. Tak i... Nie, czekaj, tutaj nie. Tutaj nie. Ale nożyce mi za to zostały, dobra. No i patrz, odsuń się.
Dobra, poczekaj, się buduję do... A jednak się nie buduje. Ej, zostali biali i szarzy. Biali i szarzy zostali. Uh.
Co się stało? Czemu mnie tak wystrzeliło nagle?
Wow. Czerwoni jeszcze zostali.
Czemu? Ale jakby... Ja budowałem most i nagle mnie tak wystrzeliło.
Aha. Tu były dwa. Tu nic, tu są dwa. Dobra. Jeszcze tu dwa. Są dwa. Mamy siedem. Robimy opsa.
No wiesz, ciężko będzie się dostać.
Spoko, mam jeszcze w skrzynce. Jednego. Teraz jak spadnę.
To będzie źle.
Bardzo źle. Dobra, mamy jeszcze cztery T. To zrobię ten. Zrobię nam...
No co się stało, że mi usuwa bloki?
Zbrojkę nam zrobię. Ochronę.
Dobra.
I mieczyk sobie zrobię, lepszy.
Co, diamentowy?
Nie.
Co jest? Różowi!
Różowi?
Widzę jeden. Postawił nam T N T. Więc tak średnio bym powiedział. Jest na moście, jest na moście.
Wiem.
Zabił mnie. Leci. Ma siedem H P.
No cała moja praca! No on jest z diamentowej zbroi!
No wiem.
Cały most mi rozwalił.
I beda. I mnie, prawie. Jest, zabiłem.
Fajnie, ja nie mam nic teraz.
Ja też, nie wiesz?
No przez głupiego laga, jakby ja nie mogłam nic zrobić. Laga serwera. Przez głupie bloki.
Aha. Osiem potrzeba.
Odbudowywać ten most, czy nie?
Nie musisz. On teraz...
Dobra, odbuduję go. Cze- e, szmaragdy nam lecą z tego.
Serio? No bo ja ulepszyłem piecek.
Masz. Masz szmaragda.
Poczekaj, ja...
Leży za tobą. Tam leży sobie.
Zbieraj sobie na zbrojkę diamentową. Poczekaj. O. No Jezus, ten scroll mi się psuje. Masz.
Skąd ja mam trzy emsy?
No bo ja ci dałem.
Hm. Nie wiem, a ile kosztuje zbroja?
Sześć.
Czemu nie mogę wejść do sklepu? Dobra. Cześć. Nie wiem, dlaczego mi zlagowało teraz w ogóle całego serwera. Nie, ja po tej rundzie muszę sobie wpiąć internet znowu.
Dobra.
Dobra, mam. Jezu, myślałem, że to, że to gość.
Dobra, wezmę sobie wszystkie fajery. Wezmę sobie golda. Czekaj, zobaczę, co da się za golda kupić.
Da się kupić diamentowy kilof, który mam.
Ale po co?
Nie wiem, żeby rozwalić czerwonych. Ej, a nie, różowi żyje. Żeby rozwalić różowych.
Hmm, zrobię to. Daj mi trochę pozbierać. Czekaj, ja kupię po prostu to.
Dobra.
Masz.
Ja kupuję.
Rzuciłem ci refy.
Co ty mi rzuciłeś, bo ja nie wiem, ja nie widzę.
Refy.
Jezu, co się dzieje? Nie, mi się coś stało, nie, mi się coś stało.
Nie wiem. Jezus, może coś dzieje. Z komputerem. Z internetem. Aha, czerwonej drużyny już nie ma, zostaliśmy tylko my.
I różowi.
Fajnie.
I różowi.
No wiem. Wiem. Kupię sobie więcej fajerów.
Dominik, masz, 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 masz. Twoja niespodzianka.
Po co mi tyle?
Nie wiem.
Dobra. Jabłuszka, jajomosty. Jestem gotowy.
Gejomoc.
No.
Y, Ja mam, ja, o, ja właśnie dopiero teraz jestem gotowy. Chcesz może ten mieczyk, y, ten żelazny?
Nie potrzeba, bo ja mam.
Popatrz, co ja mam, patrz, co ja mam.
No wiem, dlatego ja też chcę sobie uzbierać. Ile kosztuje?
Cztery.
No ale nie zabieraj.
Idą do nas, idą do nas, są, są, są!
Widzę, widzę, widzę. Klep go, klep go, klep go, klep go. Mało H P ma.
Ale mnie golem cały czas bije.
Wiem, jak...
Refilajem, refilajem.
Ała, ała, dednę, dednę. Jem, jem, refa jem.
On ma, on ma.
Poczekaj, poczekaj.
O kurde, T N T, T N T.
Rzuciłem go fajerem.
No to! No mi!
No co? Wow.
Dziękuję ci bardzo, wiesz?
No bo rzuciłem go fajerem, żeby wyszedł.
Ale przy okazji mi odstrzeliłeś. Ja idę sobie podpiąć internet.
Nie! Zabił mnie. Dobra, widzowie, to jest już koniec na ten odcinek, bo już długo ten odcinek trwa. Nara. Jakie oni mieli kurde łóżko?